Witam serdecznie. Dziś pokażę, jak zrobić pyszny deser z galaretką, malinami, kremem z mascarpone, bitą śmietaną i płatkami migdałowymi. Cudowny! Ten lekki i orzeźwiający przysmak jest idealny na upalne lato. Jeśli lubisz galaretkę i maliny, będziesz zachwycona. Drodzy widzowie, proszę Was o wsparcie w formie dawania łapek i pisania komentarzy pod moimi filmami. Składniki: galaretka, krem. Deser jest naprawdę prosty. Zaczynam od zrobienia galaretki. Popatrzcie sami.
Mniam, mniam. Naprawdę pychotka. Na upał idealne. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych moich filmów.